2 i 7 trójek. Oj, zdaje się, że od tematu czekolady nie uciekniemy.
Ja a propos Dnia Czekolady, to ja bym chciała przypomnieć, kto już jadł czekoladę na antenie i był to redaktor Łukawski. Nie wiem, czy pamiętacie Państwo, to była audycja a propos książki w rzeczy samej.
No, tak, dokładnie ta książka. Ja pamiętam. No nie wypadało odmówić. Rzeczywiście kolega Nogaś przecież przyniósł. Tak było. Poczęstował. Wypada skorzystać. Nie wiem, czy pan widział czekoladki. Tutaj pan Daniel przysłał zdjęcie.
Mhm.
Bardzo ładne czekoladki na święta sobie przygotowuje pan Daniel.
Bardzo ładne.
Moim zdaniem na tym kijaszku górnym to są baleroniki wędzone.
Aha.
Tutaj kijaszek dolny to jest to boczek, tu polędwiczki.
Uwielbiam. Te też czekolady bardzo lubię.
Tak?
Mhm.
Na święta?
Wędzone, świetne.
Bardzo ładne czekoladki pan zrobił.
Ale bez nadzienia, podejrzewam.
No nigdy nie wiadomo.
Nie wiadomo.
Trzeba zawsze sprawdzić, co jest w środku, drogi panie.
A, widzi pan, no to dobrze.
Pan przygotowany?
Tak.
No to za chwilę będziemy. O, tak tradycyjnie zdrowo zagrali.
Zostańmy przy tradycji, bo to chyba już jest niewiele nam zostało z tych tradycji, podtrzymujmy je, bo na co dzień mamy tyle tych zastępczych smaków, łosoś a la śledź i odwrotnie, także wróćmy do tradycji i nie przejmujmy się.
Zdecydowanie. Ale uważajmy.
Na pewno Mazurek, co do kaloryczności to nie wiem, ale na pewno jest łamliwozębny. Tak twierdzi moja żona, bo moja żona jest dentystką.
A, to gratulacje.
Przepraszam.
Mhm.
Kanapka z majonezem i szynką też jest łamliwozębna.
Jakieś doświadczenia? Tak.
Urywki. Urywki z kalendarza.
Stawiam na majonez. On jest zawsze złośliwy. Filip Jaślar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. 12 kwietnia, czyli dziś, imieniny obchodzą Siemidrog, Jurata, spotkamy się latem, i Eufemia. Wszystkiego najlepszego. Eufemia jest osobą, która chętnie, tak mi się wydaje, korzysta z eufemizmów. Eufemia nie powie o kimś, że jest gruby, tylko że dobrze wygląda. Nie powie, że ktoś duby smalone prawi, tylko że wprowadza ludzi w błąd. Nie powie, że ktoś ma czerwone oczy i jest strasznie niewyspany, tylko że jest fanem Ligi Mistrzów. Muzyka też jest pełna eufemizmów. Przykładowy kompozytor nie powie pięknej kobiecie wprost, że chciałby spędzić z nią resztę swojego życia. Kompozytor napisze dla niej sonatę, dla kobiety tęższej symfonię, a dla pani o filigranowych kształtach cykl miniatur. No to ja zagram eufemistycznie.
12 kwietnia to święto czekolady. Wielka Środa, szczyt Wielkiego Postu. Nie jest najlepszym dniem na to święto, chyba że ktoś tak jak ja jest na diecie. Jestem na diecie, więc nie jem słodyczy. Jest post, więc nie jem słodyczy. Z matematyki pamiętamy, że minus razy minus daje plus. Panie Marcinie, no co, samemu mi nie wypada, proszę się poczęstować.
O, następny.
Dobra, mleczna, bez orzechów. No to co? Czeko, czeko, czekolada. Kup pan żonie swojej, a będzie bardzo rada. Czeko, czeko, czekolada. Chcę osłodzić wasze dni. 12 kwietnia, nie każdy o tym wie. Dziękuję, dostałem od pana 4 czekolady.
Bo ja mam dla pana przygotowałem takie trójkowe czekoladki urodzinowe.
Piękne, wspaniałe. Zjem, ale najpierw otworzę, odwinę z papierka.
Dobrze.
12 kwietnia, nie każdy o tym wie, to dzień chomika. To także trochę moje święto. Mam taką przypadłość, że chomikuję różne rzeczy. Kieszenie moich spodni pełne są biletów na metro, paragonów ze stacji benzynowych, futerale skrzypiec, mam nuty. Pośród nut mam ramówki z koncertów sprzed kilku lat, dwa felietony radiowe, w tym jeden śmieszny, niestety nie mój. Wszystkim chomikom w dniu naszego święta składam serdeczne, a może się kiedyś przyda. 12 kwietnia 1954 roku uznaje się za początek ery rock'n'rolla. Tego dnia, dokładnie 63 lata temu, Bill Haley nagrał pierwszą rock'n'rollową piosenkę Rock Around the Clock. A ponieważ Państwa bardzo lubię, przemilczę fakt, że dziś przypada święto czystych okien. Jest tyle przyjemniejszych zajęć, prawda? No to co, panie Marcinie, na drugą nóżkę? Czeko, czeko, czekolada. Pa, smacznego życzę wam.
Filip Jaślar, pierwsze skrzypce grupy Mozarta i teraz jest taka niezręczna sytuacja, bo ja mam dla słuchaczy obiecałem, że przed 7 będą zaproszenia i to będą zaproszenia do Filharmonii Narodowej w Warszawie na jutro. To dobrze, prawda?
O tak.
Na jutro na 19:30 i tylko, że ta niezręczna sytuacja, bo to na Beethovena. Wy, grupa Mozarta, nie macie, ja nie?
Nie, nie, my współpracujemy. Nie mamy kosy, nie mamy kosy.
Nic? Żadnych, dobrze. Wielkanocny Festiwal Beethovena w Filharmonii Narodowej w Warszawie. 13 kwietnia, czyli jutro 19:30. Mamy dla Państwa zaproszenia 2, 2 i 7 trójek, proszę dzwonić do Piotra Łodeja. A my co?
No chyba tak.
No to otwieramy. A, ciężko się. A, poszła.
A gdy patrzę tak, śmieję.